Dzisiaj gramy w Red Ball 4. Oczywiście ja tą rzecz przeszedłem już też ciągle, bo zobaczcie, mam 7 piłeczek odblokowanych. Ja najbardziej lubię Rzyna, ale też to bym chciał zagrać. Tylko do tego trzeba przejść księżyc. No, szkoda. Tak się gramy chociaż chyba. Oczywiście już jestem na księżycu, no ale czego się nie robi dla widzów? Gramy od samego początku. Gramy cały level od nowa tylko dla was. Tylko! Więc proszę dać łapkę w górę, bo ja bym wam dalej pokazywał. O, to jest ta fabryka! Właśnie to jest ta aktywacja, kiedy grasz, kiedy wchodzisz na ten księżyc. Dobra, lecimy. Pierwszy level był najłatwiejszy na świecie, po prostu łatwiejszego nie było. No traf się, gwiazdo! O, jest most. No co? No dajcie suba, dajcie dzwoneczek. Jeśli chcecie też filmy z Robloxa, bo mogą mi powrócić, no to proszę bardzo. Dzisiaj postaramy się przejść tak z może 6 levelów. Właśnie ja kiedyś jak ja grałem w to, to ja tego levelu nie umiałem przejść, bo tutaj nie dało się skoczyć. Jak dla mnie. A wtedy się okazało, że trzeba było tak tylko zrobić. Czemu ja dostaję drugi raz ten sam achievement? O co chodzi? Tak. Dobra, nieważne. No co, trochę nie mam co gadać, ale co tam. Myślę, że jeśli posiedzę sobie trochę ciszy, to się nic stanie. No co, złoty level, nasza jagódka leci przez wodę, wody, wodowych wód świata. Ktoś coś z tego zrozumiał, bo ja nie. No właśnie powiem co to chodziło. To nie było to, że my musimy się oczywiście rozpędzić, tylko kamień trzeba rozpędzić! Leć! Leżże! A faktycznie trzeba było rozpędzić kamień. Próbowałem tak przejść parę leveli. Ja nie wiem, który to jest level, nawet nie zobaczę, bo już te levele grałem, przeszłem całą pierwszą mapę, było to takie łatwe, że broń Boże, kto by jej nie przeszedł, ten jest prawdziwym noobem. Mi na telefon przyszedł SMS. A więc subcio, nasza jeżynka wkracza do akcji. Oczywiście nie myślcie sobie, że ja tutaj będę ginął, bo jednak ja te levele przeszłem już 3 razy, całą pierwszą mapę. Więc broń Boże śmierć, broń po prostu, broń.
Leć! Doleciałem. O nie, to jest to, czego nie lubię. Znaczy to lubię, tylko na tej fabryce to jest dosyć słabe i trudne, bo się te kładki obrywają. Aż na koniec odcinka mówię jedną śmieszną rzecz o tej grze. A więc warto oglądać do końca po prostu. Boże, co tu się dzieje? No leć, że ty kamieniu najgorszy! Nie, nie ty, nie ty, nie ty! A w sumie mogę i kamieniem to zatkać, albo i nie. Rozpędzę się, może i mi zadziała. Ha! Dobra. Oczywiście nie żebym ja sobie teraz właśnie zginął. A może. No cóż, zepsułem grę, super. Jutro będzie odcinek bodajże z Robloxa. Chyba że chcecie z szynką odcinek. Ale wy go pewnie nie znacie. I w ogóle. Dobra, gwiazdki jak zwyczaj. O, i tutaj jest ten najgorszy level na świecie. Dobra, po pierwsze kamień. Ty sobie już tam spokojnie wlecisz. Po drugie to, tak skrzynka oczywiście, żeby wskoczyć. Leć skrzynek. No i super, jeszcze mi się tak pięknie ułoży. No właśnie! Nie mogę wskoczyć. O, dziękuję. Nasza jeżynka trochę jest niezręczna. Jakaś krama. Najgorsza na świecie. I lecimy! Nie zaskoczył. O, lecimy! O, i teraz zaskoczył. Ja wiem, że mówiłem, że miało nie być żadnej śmierci, ale smale się pomyliłem. Smale, chodziło mi o smajlicę, oczywiście. <gasps> Kładka! Ja ją uwielbiam. Tą kładkę, ona jest bardzo fajna, bo łatwa jest. A że nie chce mi się dłużej czekać, to tak zrobię. Uhu. O, koniec, subcio. Znaczy, mówiłem, że się postaram to przejść troszeczkę inaczej, ale to, co powiedziałem, jest nieprawdą. My postaramy się to przejść tak ogólnie, taki cały ten pierwszy level i w ogóle. Właśnie tutaj kładką. Dziękuję. Lećże. A bo jak skacze, to ona się opóźnia. Oj, to jest ten level, którego ja nie miałem przejść, bo ja myślałem, z tym trzeba skakać, a to po prostu tak się robi. I już. Level przesiądnięty. Przesiądnięty. Po jakiemu ja mówię? Sam nie wiem. <gasps> To jest level. No fajny level.
Co ja zrobiłem? Wy to widzieliście? Ja tam za nim skoczyłem. Boże, co to było, święty. Boże. Co to było? Zostawcie sobie dzwoneczkę w ogóle dla naszej jeżynki, jeśli chcecie, żeby była też dżungla. Dlatego nie mogę popchnąć, to musi być tutaj. Pamiętam. Jeszcze trochę tą grę pamiętam. Bo jak widzicie, jeszcze trochę. Ostatnio to wczoraj w nią grałem! Szczęście tutaj jest ten podest, który nie ma takiego jak w dżungli, bo w dżungli są takie podesty, że tutaj jak tak się skoczy, to się jest na nim, a jak się skoczy, to się na nim nie wskoczy. Tak jakby, co? Chodzi mi o to, że w dżungli tak jest, że jeśli się na niego wskoczy, to zamiast tak się wskoczyć, to się jakby od niego tak odbijesz, że tak powiem. A, to był ten level, okej. Czy tak sobie tutaj skakał, to by się nic nie stało? Nie, no oczywiście, że nic. Jest, dobra, jagódka, czy jeżynka, nie wiem. Dobra, jestem i bum, laka laka. O nie. O, super. Osiągnięcie. Ale jak to możliwe, że ja drugi raz dostaję tą samą nagrodę? No po prostu jakim cudem. A! Giń! Ty żałośny coś tamku. Czy to się waliło? Nie, to się nie waliło. Ratowałem się moim cudaśnym skokiem. O nie, ja pamiętam, ten level był taki trudny. Znaczy, myślałem, że on był trudny, bo raz zginąłem na nim. Dobra, zrobię coś takiego, że będę nagrywał, póki nie stracę swoich 5 żyć, a dalej mam 2. A tak, to było to. Pamiętam, o co w tym chodziło. A fajne jest to, że na to skrzydło od wiatraka dało się wskoczyć. Pamiętam taki jeden glitch, że tam trzeba wskoczyć na tego wiatraka i kiedyś w tym był glitch, że stąd się na to dało wskoczyć. Nie wiem, czy twórca już go naprawił. Bo możliwe, że nie, ale dało się tak skoczyć na ten wiatrak i wtedy nie trzeba było ogarniać tylu rzeczy i w ogóle. I to było takie super, nie? Bo mogłeś tak jakby od razu przejść level, nie? Nie musiałeś czekać, ani nic takiego. O. Bo tutaj trzeba oczywiście na te skrzydła wskoczyć, nie? Kiedyś było tak, że stąd można było nawet na nie wskoczyć, skoczyć. Można było wtedy na nie skoczyć i było super. O, odleciał. Ale super.
<sighs> No cóż, no! Jagódko. Jagódek, leć. Jesteś? Dobra. Tutaj był ten zły przeciwnik, którego trzeba się pozbyć jak najprędzej. O, nawet życie nie straciłem. Jak to? Już go dotknąłem. Była ta animacja, że jakby straciłem. A, tak, to jest jeszcze gwiazdka. Oczywiście ja te wszystkie level przechodzę na złotym, tylko tak do tego księżyca przeszłem na złotym, tylko 2 czy 3 levele musiałem poprawiać, więc jestem prawdziwym prosem. Wpadłem do wody. Ja właśnie nienawidzę tych wodnych, bo w nich się da łatwo, bardzo łatwo spaść. A to leć! Leć! Leć, leć, leć! Żeby nie stracić życia, nic zastopowałem. Dobra. Osiągnięcie odblokowane. Halo, ale ja przecież dostałem już kiedyś to osiągnięcie. Halo, to jest oszukane i zepsute. Szczególnie. O, o nie, o nie! Ja właśnie zawsze tak miałem, że jak przechodziłem ten level, taki jako pierwszy, to miałem coś takiego, że tej gwiazdki nie wziąłem. Ale to stąd popycha? Co? Zza krzaka to popychadło jest! No i cóż, skończyliśmy, nie wiem na którym levelu. Podejrzę, że szóstym? Nie wiem, no. Żeby nie było, skończyliśmy na tym levelu. Ja zapraszam po małej przerwie. Dobra, jestem i spróbujmy przejść księżyc. Bo on jest bardzo trudny, ale spróbujemy go przejść. Może być? O nie! Ta technologia jest najgorsza. Nigdy nie wiem, jak przejść ten level, bo on jest taki trudny. No! Jak go się przechodzi? Napiszcie mi w komentarzu, będziecie tacy mili i to zrobicie. Aha. Nie, jednak nie przyjdziemy. Jest to bardzo krótki odcinek, ale... Pa.